Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Kryminalna Małopolska. Na początku zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, dzięki czemu będziecie na bieżąco z publikowanymi przeze mnie materiałami i niczego nie przegapicie. Moich podcastów możecie słuchać również na Spotify i Google Podcasts. Linki zostawiam Wam w opisie. Zachęcam Was także do wspierania mojego kanału, dzięki czemu możecie przyczynić się do jego rozwoju. Wystarczy, że wciśniecie przycisk Wspieram, który znajduje się bezpośrednio pod filmem. Możecie wówczas wybrać jeden z trzech poziomów wsparcia. Zachęcam Was także do zakupu mojej książki Stach i śmieci. To detektywistyczno-ekologiczna historia osadzona w szkolnych realiach, a jej bohaterami są uczniowie klasy 4B. Idealnie sprawdzi się na prezent dla dzieci w wieku od 7 do 12 lat. Książka jest do nabycia na Allegro, link zostawiam w opisie. Opowiem Wam dzisiaj o morderstwie, do którego doszło w nocy z 22 na 23 listopada 1930 roku w podzakopiańskiej Zońkówce. Ofiarą padła Regina Chycowa-Mulik, kobieta uchodząca za bardzo majętną. W nocy ktoś wyważył okno. Wtedy w blasku świecy kobieta dostrzegła mężczyznę z siekierą w ręce. Bez większego problemu rozpoznała napastnika. Mężczyzna groził, że jeśli Regina szybko nie da mu pieniędzy, to ją zabije. Niestety kobieta miała jedynie kilkanaście złotych i parę pierścionków. Złodziej chciał więcej. Dlatego uderzył kobietę z całej siły siekierą w głowę. Kim był zabójca i dlaczego od kilku lat wymykał się policji? O tym już za chwilę. Po zabójstwie Reginy mężczyzna zaczął przeszukiwać dom. Chciał znaleźć więcej cennych przedmiotów i pieniędzy. Wtedy z drugiej izby usłyszał głosy. Początkowo chciał uciekać, ale bał się, że świadkowie doniosą na niego. Chwycił więc za siekierę i wpadł do drugiego pokoju. Przebywali w niej dwaj wnukowie Reginy, 9-letni Janek i 6-letni Jędrek, a także służąca Anna Mąkówna. Napastnik, niewiele myśląc, zaczął zadawać ciosy swoim ofiarom, po czym podpalił chałupę w celu zatarcia śladów. Okazało się, że jeden z chłopców, Jędrek, przeżył atak mordercy i złodzieja. Udało mu się wydostać z płonącego budynku i ostatkiem sił dotrzeć do domu rodziców, który znajdował się w sąsiedztwie. Chłopak był mocno poraniony. Co ważne, rozpoznał sprawcę. Znał go bowiem z plakatów rozwieszanych przez policję. Był nim poszukiwany od dłuższego czasu Andrzej Szczerba Bazaliński. Mężczyzna był cyganem pochodzącym ze wsi Sromowce Wyżne. Był synem górala z Zakopanego i cyganki ze Spisza.
Nazywano go wampirem z Podhala. Był niepozornym, szczupłym mężczyzną ze śladami po przebytej ospie. Kartoteka tego człowieka była bardzo długa. Swoją przygodę z przestępczym światkiem zaczął bardzo wcześnie. Początkowo były to kradzieże, napady i rabunki. Kradł kury sąsiadom, zaś swoim rówieśnikom zabierał pieniądze. Potem wraz z kolegami tworzył grupę grasującą od Nowego Targu do Szczawnicy. Wspólnie kradli góralom konie, bydło i owce, a następnie sprzedawali je w Czechosłowacji. Przez długi czas byli nieuchwytni. Po raz pierwszy Andrzej ze swoimi kompanami trafili za kratki w 1921 roku. Podhale odetchnęło z ulgą. Przez 8 lat mieszkańcy Zakopanego i okolic czuli się bezpiecznie. Jednak po wyjściu z więzienia w Nowym Sączu blady strach ponownie padł na górali. Znowu zaczęły się kradzieże i podpalenia. Do tego prasa podsycała strach. Pisano, że banda Andrzeja morduje dorosłych i dzieci. Po wyjściu z więzienia do bandy dołączyli starszy brat Andrzeja Jan z synem Stanisławem, kochanka Jana Maria Mirga, dawny kompan Maciej Walkosz Zmarzły, a także Aniela, kobieta Andrzeja. Jedno ze źródeł podaje, że była jego żoną, a inne, że kochanką. Banda czuła się zupełnie bezkarna. Napadali na całe wsie, zabierając góralom ich dorobek życia. Następnie wsiadali na konie i znikali. Policja zwarła szyki. Tym razem już po kilku miesiącach banda została namierzona. Policji pomagali też górale. Andrzej doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że wyrok tym razem może być wyższy. W końcu była to recydywa. Postanowił uciec za wszelką cenę. Z łóżka wyłamał żelazne pręty, którymi kruszył cegły znajdujące się w więziennym murze. Po tygodniu wraz z kilkoma innymi przestępcami Andrzejowi udało się uciec z nowosądeckiego więzienia. Ponownie zorganizowali bandę, która napadała na górali. Działali po obu stronach granicy. Andrzej znowu miał wiele szczęścia i wymykał się stróżom prawa. Często w spektakularny sposób, jak we wrześniu 1931 roku. Wtedy to został osaczony w Pieninach i skoczył w przepaść. Policja była przekonana, że zginął, choć ciała nie odnaleziono. Szybko okazało się, że Andrzej przeżył upadek i kontynuował swój przestępczy proceder. Innym razem został okrążony przez czechosłowackich żandarmów. I tym razem uciekł, zestrzeliwszy trzech z nich.
Po zabójstwie i podpaleniu, których dokonał w 1930 roku, na Podhale skierowano dodatkowe oddziały policji. Mimo tego przez dwa kolejne lata Andrzej był nieuchwytny. Miał szczęście i doskonale znał górskie tereny, co ułatwiło mu ukrywanie się. Policja nie miała wtedy wystarczającej liczby samochodów i motocykli, zaś łączność była bardzo słaba. Po morderstwie, jakiego dokonał Andrzej, górale poprzysięgli zemstę. Redakcja Tajnego Detektywa postanowiła skorzystać z pomocy znanego w Europie grafologa hipnotyzera Jakuba Kartena, Węgra polskiego pochodzenia oraz jego medium, Węgierki Wilmy Turaj, przebywających w Zakopanem. Zorganizowano seans spirytystyczny. Medium wskazała miejsce, gdzie przebywał bandyta. Był to teren przełomu Dunajca. Wskazała też, że Andrzej był w zmowie z grupą Cyganów, co udało się potwierdzić policji czechosłowackiej. Nie udało się natychmiast wysłać patrolu pościgowego na stronę czechosłowacką, a tym samym schwytać Andrzeja. Po jakimś czasie pojawiły się informacje, że Andrzej w przebraniu staruszki ukrywał się w szałasach Małej Łąki. Gdy policja udała się tam na motocyklach i podeszła z bronią gotową do strzału do szałasu, usłyszała dziwne odgłosy. Okazało się, że była to rzeczywiście starsza, chora umysłowo kobieta, a nie Andrzej. Urządzono też na Andrzeja zasadzkę w okolicach Morskiego Oka. Mężczyzna uniknął aresztowania, ukrywając się w niedźwiedzich jamach. Wiosną 1933 roku w Ochotnicy dokonano rozboju, a rysopis pasował do Andrzeja. Wówczas komendant policji w Niedźwiedziu, Stanisław Kamaka, podejrzewał, że Andrzej mieszka na jego terenie. Zlecił patrolom szczególną czujność, a także wsłuchiwanie się we wszelkie informacje pochodzące od mieszkańców, w tym także plotki. Dzięki temu dotarł do informacji o kochance Andrzeja. Chodziło o Anielę Luboń zamieszkującą okolice Mszany Dolnej. Rozpoczęła się stała obserwacja kobiety, która trwała niemal miesiąc. W nocy z 22 na 23 lipca na terenie posesji pojawił się mężczyzna, który przez okno wszedł do środka. Siły policyjne otoczyły gospodarstwo i rozpoczęły szturm. Andrzej był całkowicie zaskoczony, nie zdążył nawet chwycić za broń. Mężczyzna został przewieziony do Nowego Sącza, gdzie oczekiwał na proces. Próbował uciekać, chciał też popełnić samobójstwo. Jednak tym razem znajdował się pod specjalnym nadzorem. Proces Andrzeja Szczerby-Bazalińskiego odbył się 3 czerwca 1934 roku przed Sądem Okręgowym w Nowym Sączu. Andrzej nie był tym samym człowiekiem co dawniej. Był zgarbiony i wynędzniały.
Trybunałowi przewodniczył sędzia dr Lesiak. Nie znalazł on żadnych okoliczności łagodzących. Obrona usiłowała wykazać, że bandyta był niepoczytalny. Na nic to się zdało. Ostatecznie Andrzej Szczerba Bazaliński został skazany na karę śmierci przez powieszenie. Wyrok stał się prawomocny 9 grudnia 1934 roku. Kilka dni później Andrzej zawisł na szubienicy. W chwili wykonania wyroku miał niespełna 35 lat. To wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Jeśli chcecie, żebym nagrywała inne historie, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pod filmem zamieszczam Wam źródła, z których m.in. korzystałam. Jeśli znacie tę sprawę i macie jakieś informacje, o których nie wspomniałam, koniecznie piszcie w komentarzach poniżej. Zapraszam Was również na Facebooka weekendwmalopolsce.pl i na Instagram. Linki zostawiam w opisie. Do usłyszenia w kolejnym podcaście z cyklu Kryminalna Małopolska.